W tym filmie przedstawię kilka lekcji odnośnie marketingu i sprzedaży, do których doszliśmy po wydaniu około pół miliona złotych dla naszych klientów w 2024 roku i wygenerowaniu dzięki nim około 10 milionów złotych przychodu. Cześć, ja jestem Dawid i witam w kolejnym odcinku na naszym kanale. W trakcie całego 2024 roku pracowaliśmy z ponad 30 firmami z branży okien, pergoli, przesłon okiennych, drzwi, bram itd., pomagając im pozyskiwać nowych klientów dzięki reklamom w social media i ułożonym procesom i automatyzacjom. No i tak jak wspominałem, wydaliśmy na te reklamy około pół miliona złotych budżetu dla samego Facebooka, więc doskonale wiemy, co się sprawdza, a co nie, i w tym materiale właśnie pokażę Ci kilka lekcji odnośnie właśnie pozyskiwania klientów dzięki social mediom, do jakich doszliśmy właśnie po wydaniu takiego budżetu i wygenerowaniu dla klientów ponad 10 milionów złotych. Ok, a jak zatem wyciągać więcej pieniędzy ze swojego marketingu? Pierwszym krokiem i pierwszą lekcją na tej liście będzie używanie odpowiednich narzędzi. Pewnie miałeś już do czynienia z takim marketingiem jak oklejanie swojego busa, czy banery, czy inne tradycyjne formy reklamy jak radio czy telewizja. Jednak w tych czasach dosyć słabo się już to sprawdza. A gdzie są tak naprawdę nasi klienci? Istnieje ogromna, mało zagospodarowana przestrzeń, czyli social media, w której możesz zdobyć klientów, ponieważ klienci już tam są i scrollują, dlatego bardzo łatwo Ci będzie do nich dotrzeć ze swoją dobrze przygotowaną ofertą. Reklama w social media od reklamy tradycyjnej różni się tym, że przede wszystkim jest ona mierzalna, skuteczna i skalowalna. Więc dzięki takiemu narzędziu będziesz doskonale wiedział, ile wyjmujesz z każdej zainwestowanej złotówki. Używając reklam na Facebooku, będziesz musiał wiedzieć, jaki cel reklamowy dokładnie użyć, aby właśnie tych klientów skutecznie pozyskiwać. Jest to właśnie cel reklamowy typu kontakty, czyli pozyskujemy dane kontaktowe do danego klienta. Klient, który się do nas zgłasza, właśnie który widzi reklamę, może zostawić dane kontaktowe, a my możemy do niego oddzwonić. No i dzięki takim reklamom zagarniamy dla siebie bardzo mało zatłoczony rynek pełny klientów. Dzięki takim reklamom robimy klientowi niejako przysługę, dzięki temu, że odzwaniamy do niego, wobec czego jest nam bardziej wdzięczny za możliwość przygotowania dla niego oferty. No i dodatkowo mamy kontrolę nad całym procesem, możemy sobie analizować każdy element procesu sprzedaży, no i budujemy przy tym ogromną bazę mailingową, którą później możemy wykorzystać w innych naszych działaniach marketingowych. Kiedy mamy już taką reklamę, to trzeba koniecznie wspomnieć o punkcie drugim na tej liście, czyli o ważności kreacji reklamowej. Kreacja reklamowa jest to odzwierciedlenie Twojego firmowego ja. Klienci oceniają Cię po okładce, więc ta okładka musi być dobrze zaprezentowana, ten film musi być profesjonalnie zrobiony, ale też skuteczny w swoim przekazie. Taki materiał reklamowy i zaprezentowana w nim dobrze skonstruowana oferta to jest 80% sukcesu po stronie Twojego marketingu. Jest to obecnie najnowocześniejszy sposób na pokazanie się tysiącom osób dziennie i tak jak mówiłem, im bardziej kreatywnie do tego podejdziesz, im bardziej profesjonalny materiał reklamowy stworzysz, który przyciąga uwagę potencjalnego klienta, tym będziesz mieć większą szansę na późniejszą sprzedaż. Tutaj zaprezentuję Ci przykład reklamy, którą przygotowaliśmy dla naszego klienta, która w przeciągu 2 miesięcy wygenerowała sama ona jedna 300 tysięcy złotych przychodu.
Jeśli chciałbyś, żebyśmy stworzyli taki materiał dla Ciebie, no to w linku w opisie znajdziesz więcej szczegółów, jak możemy właśnie Tobie w tym pomóc. Trzecim punktem na tej liście będzie szybkie obdzwanianie tych kontaktów, które do Ciebie napływają. Z reklam otrzymasz kontakty, które należy jak najszybciej obsłużyć. No i statystyki jasno pokazują, że nawet jeśli oddzwonimy do klienta po godzinie, to po tej godzinie, właśnie jeśli będziemy tyle czekać, to skuteczność sprzedaży spada o nawet 70%, co jest kolosalną liczbą i nie można tego lekceważyć. I aby skutecznie obdzwaniać tych klientów, musisz wypracować sobie konkretny system, który uwolni jak najwięcej Twojego czasu, abyś mógł skupić się na kolejnych ważnych elementach procesu sprzedażowego. Niezbędne jest również zbudowanie automatyzacji, które nie dość, że powiadomią Ciebie o tym, że klient wpadł i powiadomią Ciebie od razu o tym, dzięki czemu bez przerw czasowych będziesz mógł od razu oddzwonić do tego klienta, to jeszcze taka automatyzacja zostawi autopowiadomienie na SMS-ie i na mailu do klienta, tak aby właśnie wiedział, że się zgłosił, że ma czekać na odpowiedź od Ciebie i kiedy do niego zadzwonisz. Połączenie takiego systemu szybkiego obdzwaniania, najlepiej później delegacji tego do osoby z zespołu i połączenie tego z konkretną automatyzacją, kiedy mamy już te dwa procesy zrobione, sprawi, że będziemy szybko i skutecznie obdzwaniać tych klientów i zarabiać przy tym znacznie więcej pieniędzy. Dlatego kluczowym jest budowanie procesów i automatyzacji na każdym etapie procesu sprzedażowego. Kolejnym, czwartym punktem, który tutaj sobie zapisałem, jest to, aby dzwonić do dosłownie każdego klienta, który się do nas zgłosi. Konsultowaliśmy w tym roku wielu klientów, którzy owszem mieli mnóstwo leadów, czyli potencjalnych klientów, którzy się do niego zgłosili, ale przez właśnie ich ilość nie byli w stanie wszystkich obsłużyć i pomijali bardzo dużo z nich. Faktem jest, że w branży budowlanej, nawet tworząc po stronie tej marketingowej bardzo złożony formularz z wieloma pytaniami, czy to na Facebooku, czy to na landing page'u, czyli na stronie internetowej specjalnie przygotowanej pod konwersję właśnie z Facebooka, tych klientów może wpadać i tak mnóstwo, więc jest tu niezbędne wdrożenie dodatkowego filtrowania podczas rozmowy telefonicznej. I pomimo tej ilości tych leadów, bardzo ważne jest, aby obdzwaniać każdego z nich. Mieliśmy u naszych partnerów wiele takich sytuacji, że ktoś zgłaszał się na zaledwie jedno okno, a tworzyły się z tego cały hotel, ale początkowo klient, czy to w formularzu, czy to w rozmowie, nie wyraził takiej chęci właśnie zakupu tylu produktów. Dopiero podczas rozmowy telefonicznej i zadaniu klientowi odpowiednich pytań, nasz partner dowiedział się o tym, że właśnie to zamówienie będzie znacznie, znacznie, znacznie większe I warto też, kiedy obdzwaniamy tych wszystkich klientów, właśnie budować z nimi taką relację, stawiać to bardziej na takim poziomie bardziej długoterminowym, bo nigdy nie wiadomo, kiedy dana znajomość z konkretnym potencjalnym klientem nam się przyda. Ponieważ może na przykład ten klient budować, mieliśmy taki przypadek, że potencjalny klient, który zgłosił się w reklamie, budował dom nie dość, że dla siebie, to jeszcze dla swoich dwóch córek i właśnie z tego jednego potencjalnego klienta zrobiły się trzy wielkie domy pełne okien. Dlatego warto zadawać odpowiednie pytania, budować zaufanie do siebie i budować relacje z każdym potencjalnym klientem. No i ostatnią rzeczą na tej liście są follow-upy, czyli non-stop przypominanie się danemu klientowi i budowanie z nim wspomnianej wcześniej relacji. Klienci z internetu są często bardzo zabiegani, dlatego przypominając im się, dzwoniąc do nich, wysyłając im SMS-a, nie tracimy nic, a tak naprawdę możemy zyskać bardzo intratne zlecenia. No i takie przypomnienia można robić za pomocą telefonu, zwyczajnie dzwoniąc do klienta, pytając go, na jakim jest etapie budowy lub projektu, wysyłając mu SMS-a, maila, można to nawet zautomatyzować właśnie dzięki wcześniej wspomnianym automatyzacjom. Na przykład wysyłamy newsletter z konkretną okazją do naszej bazy mailingowej. Dzięki temu klient znowu sobie przypomina o naszej firmie i dzięki temu, że jesteśmy z nim w stałym kontakcie, no to wtedy, kiedy przyjdzie dla niego ten moment o decyzji o zakupie, no to od razu pomyśli o naszej firmie. Możliwości na robienie follow-upów jest wiele, ale tak jak zawsze mówimy, jeśli coś ma niski koszt wykonania, czyli tutaj w tym przypadku jest przypomnienie się klientowi, a potencjalny duży zwrot z inwestycji, to zawsze warto to wykonywać. No i to było 5 wniosków, które przyniósł nam 2024 rok. Jeśli spodobało Ci się to wideo, to na pewno pokochasz playlistę, którą dla Ciebie tutaj przygotowaliśmy. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej na temat marketingu i sprzedaży, no to zapraszam Cię do obejrzenia tych filmów. Sprawdź również linki poniżej. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia w następnym filmie. Cześć!